Omówię teraz cztery podstawowe typy wypadków przy pracy. Wypadek zwykły jest to wypadek, który nie powoduje daleko idących konsekwencji dla zdrowia bądź życia pracownika. Czyli to może być wypadek, którego skutkiem jest przecięcie palca, złamanie ręki, złamanie nogi. Z kolei wypadek ciężki jest to wypadek, który właśnie powoduje daleko idące konsekwencje i to może być albo trwała niezdolność do pracy, albo duży uszczerbek na zdrowiu. Do wypadków zbiorowych dochodzi wtedy, kiedy poszkodowanym jest więcej niż jeden pracownik, dwóch, trzech, czterech bądź więcej ludzi. Natomiast wypadek śmiertelny jest to wypadek, który skutkuje właśnie śmiercią pracownika. Natomiast ta śmierć w wypadku śmiertelnym występuje albo od razu, albo w przeciągu 6 miesięcy od wystąpienia wypadku. Jeżeli uległeś zwykłemu wypadkowi przy pracy, niezwłocznie zawiadom o tym fakcie swojego przełożonego albo pracodawcę. Będzie miał on 14 dni na to, aby przygotować protokół powypadkowy, w którym dokładnie przeanalizuje tą sytuację, a następnie zapoznać się z wynikami tej analizy. Teraz otwartym pozostaje pytanie, co uznajemy za zwykły wypadek przy pracy, dlatego że teoretycznie nawet zwykłe przecięcie się kartką papieru jest nagłym, niespodziewanym zdarzeniem wywołanym przyczyną zewnętrzną i powodującym uraz. Dla uproszczenia przyjąłbym, że wypadek przy pracy to będzie każde zdarzenie, które powoduje czasową niezdolność do pracy potwierdzoną zwolnieniem lekarskim. Z tytułu wypadku przy pracy pracownikom przysługują pewne prawa. Zobacz teraz, jakie prawa przysługują pracownikom w momencie, kiedy zdarzył się im wypadek.